Witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym się bliżej przyjrzeć pracowniczym planom kapitałowym, czyli znanym PPK. Jest to program emerytalny wprowadzony przez poprzedni rząd i z racji tego, że w tym roku wybija już piąta rocznica jego powstania, postanowiłem przedstawić Wam podsumowanie mojego konta PPK, w którym przedstawię konkretne liczby. Gdy w grudniu 2019 roku wchodziły pracownicze plany kapitałowe, wiele osób, w tym również ja, zastanawiało się, czy warto w to wchodzić. Głównie nasuwały się następujące pytania. Czy to się opłaca? Czy to pokona inflację? Czy za kilkadziesiąt lat pieniądze, które zostaną tam wpłacone, będą w ogóle coś warte? I chyba najważniejsze pytanie. Czy rząd nam tego nie zabierze, tak jak zrobił to z OFE? Zacznijmy może od najważniejszego pytania, czyli tego, czy z PPK nie będzie tak samo jak z OFE. Ale zanim odpowiem, muszę dodać, że to, co tutaj mówię, nie jest poradą inwestycyjną. Są to moje luźne przemyślenia i wszelkie decyzje, które podejmujecie, robicie na własną odpowiedzialność. Inwestowanie jest ryzykowne i wiąże się z ryzykiem straty. A więc odpowiadając na pytanie, można powiedzieć krótko. Nie. PPK jest to nasze osobiste konto, do którego w każdej chwili mamy dostęp. Sam osobiście lubię logować się co jakiś czas i sprawdzać, ile aktualnie znajduje się tam pieniędzy. I co najważniejsze, w każdej chwili mogę złożyć dyspozycję wypłaty tych środków. Oczywiście niestety wiąże się to z pewnymi konsekwencjami, to znaczy utrata dopłat przyznanych przez państwo, 30% środków od pracodawcy zasili nasze konto emerytalne w ZUS-ie oraz od wypracowanego zysku zapłacimy podatek Belki. Na koniec zrobimy sobie przykładową symulację wypłaty moich środków i zobaczymy procentowo, ile stracę, wypłacając środki przed 60 rokiem życia. W opozycji do tego, co powiedziałem, często słyszę coś w stylu: zobaczysz, jak rząd będzie potrzebował pieniędzy, to ci to zabierze. Jedyną odpowiedzią, jaka mi się na to nasuwa, jest to, że musiałaby powstać jakaś ustawa, która pozwoliłaby wejść politykom na prywatne konta ludzi, co jest praktycznie niemożliwe. A nawet załóżmy, że powstanie taka ustawa, to w takiej sytuacji wątpię, że rządzący ograniczą się do zabrania PPK i nie ruszą naszych prywatnych pieniędzy. No ale zejdźmy na ziemię i przeanalizujmy kolejne wątpliwości. Pytanie drugie. Czy to się opłaca? I znowu można odpowiedzieć krótko. Tak. Zacznijmy od tego, że oprócz naszych wpłat swoje 1,5% musi dorzucić nasz pracodawca. I tu zaczyna się najlepsze, bo to na starcie daje nam 75% zysku i to od razu w momencie wpłaty. Zobaczmy to na moim przykładzie.
Moja składka miesięczna to 166 zł 40 groszy. Natomiast składka pracodawcy to 124 zł 80 groszy. Czyli moje konto PPK co miesiąc zasila 291 zł 20 groszy. A więc środki przeznaczone przez pracodawcę stanowią comiesięczne darmowe 75% mojej wpłaty. Jeżeli ktoś zna inwestycję, która daje lepszy zwrot, to bardzo proszę o podzielenie się tym w komentarzach. Następnie nasze pieniądze są inwestowane przez podmiot, który prowadzi nam PPK, co daje nam dodatkowy wzrost w przypadku trafionych inwestycji. Przy tym punkcie można wtrącić, że podmiot prowadzący PPK może źle zainwestować nasze środki i wygenerować stratę. To podsumuję to tak. Inwestując osobiście, również możemy wygenerować stratę. A patrząc na środki, jakie uzbierały się na moim PPK, to ja osobiście ufam osobie to prowadzącej. Więc może przejdźmy w końcu do obiecanych wyliczeń. A więc uczestniczę w programie od samego początku, czyli od grudnia 2019 roku. Pierwsza wpłata, jaka się tam pojawiła, jest z 8 stycznia 2020 roku i wynosi 84 zł 5 groszy mojej wpłaty i 63 zł 4 grosze wpłaty pracodawcy. I wiecie co? Nawet nie odczujecie, że wam ubyła taka kwota z wypłaty. Idźmy dalej. Od tamtego czasu wpłaciłem na PPK 8392 zł i 66 groszy. Pracodawca wpłacił 6294 zł i 53 grosze. Natomiast z dopłat rocznych i powitalnej wyszło 1450 zł. Teraz przejdźmy do tego, ile to jest teraz warte. A więc moje środki są warte 12 612 zł 21 groszy. Środki od pracodawcy 9459 zł 34 grosze. Składka powitalna i dopłaty roczne 2328 zł i 90 groszy. To znaczy, że na moim PPK aktualnie jest 24 400 zł i 45 groszy. W przedstawionej tabelce zamieszczam również procentowy wzrost każdej z tych składek. Podsumowując, wpłaciłem tam 8382 zł i 66 groszy, a jest tam w tej chwili 24 400 zł i 45 groszy, co oznacza, że prawie potroiłem swoje oszczędności w 5 lat. Czy to dużo, czy to mało? Tutaj musicie odpowiedzieć sobie sami.
Kolejnym pytaniem, jakie ja sobie zadaję, jest, czy te pieniądze będą jeszcze coś warte, jak będę przechodził na emeryturę? I tutaj jest bardzo ciężko na to odpowiedzieć. Przychodzi mi tutaj do głowy przykład z mojego życia. W wieku może 20 paru lat, obecnie mam 33, zdecydowałem się otworzyć lokatę oszczędnościową. Pamiętam, że miałem wtedy ustalony przelew w wysokości 500 zł miesięcznie. Nie pamiętam, ile czasu ta lokata była otwarta, ale uzbierałem na niej coś około 20 tysięcy. I zmierzając do sedna mojej opowieści, to w momencie jej zerwania zapłaciłem tymi pieniędzmi za tynki w moim nowo wybudowanym domu. Prawie 900 metrów kwadratowych tynków. Teraz jak rozmawiam z osobami, które dopiero się budują, to stwierdzam, że gdybym tynkował mój dom teraz, to musiałbym jeszcze sporo dołożyć. I jest to subiektywnie dla mnie jedyny rozsądny argument przeciw PPK. Z drugiej jednak strony, każdy sposób inwestowania jest obarczony takim ryzykiem. Czymś, co wyrównuje tę stratę, zapewne jest zysk, jaki wypracują nasze pieniądze. I patrząc po moim stanie konta, chyba nie jest źle. Przejdziemy teraz do symulacji wypłaty. Powiedzmy, że chciałbym wypłacić wszystkie środki, więc zaczynając od moich składek, to stracę 19% podatku Belki z 4219 zł i 56 groszy zysku, jakie zostały wypracowane. Ze składek pracodawcy stracę łącznie 3439 zł i 12 groszy, na co składa się 30% na konto ZUS i 19% podatku Belki. Natomiast pieniądze od państwa przepadną całkowicie. Finalnie daje nam to 17 830 zł i 73 grosze do wypłaty. Tyle ode mnie. Wnioski każdy musi wyciągnąć sam. Cześć.